Cześć, tu Mr. Kuba, to pierwszy odcinek Zagrajmy w WOT z Kubą. Czyli ze mną, więc to taki pierwszy odcineczek, taki jedną bitwę. Nie wiem, czy wygramy, czy przegramy. Nie nagrywam tak jak inni, że nagrywają w WOcie, a później tylko gadają do tego i wszystko wiedzą, co się stanie. I nagrywają super bitwę, tylko nagrywam przez Frapsa. Co się stanie w bitwie, to się stanie. Uda mi się dożyć do samego końca albo wygrać, to nie wiadomo. Dobra, no to jedziemy sobie najlepiej w miasto, ja najbardziej w miasto. Fajny celownik mam, ale niestety nie podam wam linka, bo zapomniałem. No i to tyle, no jeżdżę tutaj heavy. Będę robił odcinki, ale to nie czekajcie na dobre czołgi, bo gram już ponad rok tą grę, a jeszcze nie dobiłem 10 tirów, bo ja gram bez premium. Dla mnie nie jest zabawą grać z premium. Jedynie może będę miał czołg premium. Mam zamiar kupić sobie jakiś z 5 tiru, żeby troszkę zarabiać kas, ale nie kupuję jednak jakichś super czołgów. Nie gram na premium. Mam jedynie jeden ósmy tier i staram się teraz zarobić na drugi ósmy tier. Mam T32, staram się na Pershinga. Ale to jeszcze trochę trzeba poczekać, bo trochę już kasy mam, no ale jeszcze trzeba dosyć dużo. Dobra, no to grajmy. Widać nam już T1 heavy, ale nie dam rady w niego trafić, bo jest schowany za góreczką. O, właśnie Churchilla mam zamiar kupić. Wyjadę tak. Wiem, że trochę głupio to zrobiłem, ale jak wyjadę przodem, to bardziej mam większe szanse, żeby on mnie nie przebił. Bo przód mam bardziej taki twardy, więc... O, mi się udało go przebić. A, jemu też. Ale bym teraz trafił swojego, o jaki nob w ogóle. Co on zrobił? Dobra. No teraz się niby go przebiłem. Głupie są te strzały za zero. Mogłyby być jakieś inne, jakieś normalne. A nie, normalnie by mogły być te strzały, a nie. Dobra, rozwalimy Su, bo Su mi bardziej zagraża. Su jak przebije, to dosyć więcej mi zabierze. No teraz już strzelamy w tego. Nawet uciekają. Dobry pancerz ma ten jeden heavy. No jaki nob, jeździ przede mną i nic nie robi. Tą PZ-ką. Wkurzają mnie takie noby. Nic nie robią, tylko jeżdżą. Przeszkadzają.
Dobra. Rozwaliliśmy. Już jednego rozwaliliśmy i dwóch zostawiliśmy nam, że tylko praktycznie na dobicie. Tylko robimy tak, że pojedziemy tędy. Ponieważ mogli mnie też tutaj nawet jechać w sumie. Tak jak myślałem. Dobrze podejrzewałem. O nie, nie trafiłem, ale teraz sam się zachowałem jak nob. Dobra. Także tego... Tamto, żeby mnie nie rozwalił, będzie dobrze. Jest, może mi się uda, może mi się uda. Jest! Udało się. Już mamy trzech rozwalonych. Widzę, że bitwa ładnie mi jak na razie idzie, ale ktoś wpadł do naszej bazy, więc nie wiem, jak jeszcze pójdzie. No i najpewniej... Niestety zrobiło się cięcie, nie wiem dlaczego. Fraps zrobił sam, przestał nagrywać, nie wiem dlaczego. Miejmy nadzieję, że to tylko tak pierwszy i ostatni raz tak zrobił. O nie, ktoś do mnie strzelił. Chyba mnie zaraz rozwalą. Dobra, nie jadę do tej KW1, bo nie mam z nią szans. Jak we mnie strzeli raz, to mnie rozwali. Jedziemy. Dobra, gdzieś tutaj są dwie arty, ale nie wiem dokładnie gdzie. Ta z drugiego tiru raczej gdzieś tutaj stoi blisko. Tak podejrzewam, ale... O, jest. O, wow, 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 wow. Gdzie jest ten? Mam nadzieję... Nie, no słabe działko ma, nie wiem, czy mi coś zrobi w ogóle. Prędzej ja mu coś zrobię. Ale widzę grilla z tyłu, więc już się ruszam, żeby on mnie nie rozwalił. Aj, dobrze, że odjechałem, bo mnie już by rozwalił, a tak to tylko gąski mi zerwał. Znaczy ja mam teraz większe szanse, chociaż nie wiem, co zrobię. Jest, udało się. A, to zaraz chyba zginę, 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 zginę. No, zginęłem, zaraz zobaczymy. A, rozwalili go już, Arta rozwaliła, więc to już jest koniec bitwy. Zobaczmy statystyki. No, 1000 doświadczenia, 25 tysięcy kasy, naprawa 4000. O, byłem bohaterem snajperem. Tutaj wszystko widać, uszkodziłem jednego, rozwaliłem 5, więc poszło dobrze. No to cześć, subskrybujcie.